Minus siedemdziesiąt dziewięć procent od szczytu z dwa tysiące piętnastego roku. Czy to przygotowania do odbicia? Rok na wielkiej stracie. Moja ocena i moje plany. Witaj, Michał Bednarz z M B I G kropka P L z tej strony. Dziś zastanowimy się, czy Grupa Azoty to dobra inwestycja na przyszłość. Zacznijmy od prezentacji. Grupa Azoty to spółka notowana na G P W od prawie szesnastu lat. Największym akcjonariuszem jest Skarb Państwa, który posiada trzydzieści trzy procent akcji oraz trzydzieści trzy procent głosów na walnym. Symbol, ticker, skrót to A T T. Spółka jest notowana na G P W przede wszystkim w ramach indeksów M W I G czterdzieści oraz WIG Chemia. To firma, która skupia się na produkcji nawozów, tworzyw sztucznych czy innych materiałów chemicznych. Z dostępnych instrumentów wyróżniamy przede wszystkim akcje, kontrakty na akcje, czy jakieś produkty strukturyzowane, ewentualnie jakieś inne instrumenty w zależności od biura czy platformy. Czy Grupa Azoty to dobra inwestycja według wykresów? Choć kurs nie jest tak nisko jak w dwa tysiące dwudziestym roku w marcu, to i tak ma prawie siedemdziesiąt dziewięć procent straty od szczytu z końca dwa tysiące piętnastego roku i prawie pięćdziesiąt dziewięć procent strat do górki z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niewykluczone, że od wspomnianej górki spadek to A B jest równe C D. Co ciekawe, punkt D zbiegałby się z ewentualną tutaj dolną granicą klina zniżkującego na wzrost, a w dodatku wsparciem z dołków sprzed czterech lat plus minus osiemnaście i pół złotego. No i z jednej strony wsparcia bronią, widać to od pół roku, z drugiej od ponad roku kurs jest słaby w stosunku do indeksu M W I G czterdzieści. Najciekawszy element to przede wszystkim znaczny od roku skok wolumenu, bądź co bądź na spadku czy próbach zatrzymania spadku, co może świadczyć o zakupach tak zwanej akumulacji akcji przez większy kapitał. Tyle że jak na razie nie wystarcza to nawet do odwiedzin górnej granicy klina, ani nawet oporu dwadzieścia dziewięć złotych. Zresztą one zaczynają się już zbiegać ze sobą. Ten rok to jest póki co na minus, choć cofnięcie jest dość toporne i nadal nawet nie ma głębszego retestu wspomnianej strefy wsparcia. Nawet można powiedzieć, że nie wiadomo, kiedy je odwiedzi, jeśli w pewnym sensie od pół roku średnią ceną jest dwadzieścia dwa złote. Ale przy prawidłowości oceny wolumenu jako akumulacji, to ten proces może być rozłożony w czasie i cenie. Wykres tygodniowy dobrze pokazuje wielotygodniowy charakter cofnięcia. Z początku było jakieś ożywienie, ale ostatnio nie ma nawet tego na spadku. Dość trudno mówić o odbiciu. Jest to jakaś konsolidacja, czy to powiedzmy fala wtórna przed zwyżką, czy próba budowy dość skomplikowanego w naturze, w tym wypadku O R G R, na wzrost. Zakładam, że jest to cisza przed burzą. Wykres dzienny pokazuje, że ten charakter może mieć postać takiego trójkąta. To jest wredna formacja w tym założeniu.
A nawet ostatnie ruchy nawet w interwale krótkoterminowym nie są okazją do zarobku na teraz, z uwagi na coraz bardziej zawężający się zasięg zachowań cenowych. Przy założeniu, że jeśli to jest część O R G R lub jakaś fala wtórna, to oczekiwałbym w końcu na wybicie w górę, które miałoby charakter co najmniej ruchu z grudnia ubiegłego roku, a mogłoby się przełożyć także na dłuższy interwał. Wybicie tego trójkąta dołem nie musi oznaczać obowiązkowo negacji całego znaczenia akumulacji, tyle że przyczyniłoby się do tego, że potencjalne odbicie byłoby przesunięte w czasie i cenie, ale z drugiej strony mogłoby być lepszą niż obecnie okazją inwestycyjną. Ale zobaczymy. Na dzień dzisiejszy czekamy, co kurs zrobi z wybiciem z trójkąta. Jak oceniasz sytuację na wykresie? A może masz jakieś pytania i chcesz podyskutować? Zapraszam do komentowania. Właśnie dotarliśmy do połowy tego materiału. Jeżeli podoba Ci się to wideo, to daj łapkę w górę. Jest to jedyna gratyfikacja za moją pracę, a YouTube będzie wiedział, żeby promować te wideo przez swoje algorytmy wśród innych widzów. Z góry dziękuję. Czy Grupa Azoty to dobra inwestycja według fundamentów? Póki co nadal musimy czekać na publikację raportu rocznego za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Publikacja nastąpi dopiero dziesiątego kwietnia. dwudziestego drugiego maja pojawi się raport za pierwszy kwartał tego roku, dwudziestego ósmego sierpnia raport półroczny, a szóstego listopada raport za trzeci kwartał. Jeśli chodzi o dotychczasowe wyniki, to spółka generalnie od półtorej roku ponosi straty. Na przykład strata netto za trzy kwartały ubiegłego sezonu to niecałe miliard osiemset czterdzieści dwa miliony złotych. To jest słabszym wynikiem niż analogicznie okres w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Spadły zobowiązania długoterminowe, choć wzrosły krótkoterminowe, czy spadł kapitał własny. Wiemy, że dokładnie pierwszy kwartał ubiegłego roku to było ponad minus pięćset pięćdziesiąt pięć milionów złotych, drugi kwartał ponad minus pięćset czterdzieści trzy miliony złotych i trzeci kwartał ponad minus siedemset czterdzieści trzy miliony złotych. Ale wiem, że wpływ na to miały różne zdarzenia, ceny nawozów, wojna na Ukrainie, kosztowne inwestycje w zakłady polimerowe. Chociaż też wiemy na przykład, że w lutym wzrosła produkcja nawozów azotowych czy nawozów wieloskładnikowych, a nawet nawozów specjalistycznych. Ale w związku z sytuacją finansową i fundamentalną i też powyborczą będzie wybierany nowy zarząd. Zgłosiło się kilkudziesięciu kandydatów i kandydatek. Ale czy, co, kiedy i jak się zmieni, no to teraz tego nie wiadomo. Ale jest co poprawiać w spółce. Wiemy także, że przez wyniki finansowe nie ma od znacznego czasu wskaźnika C Z. No przez straty no jest to wykres dość niewdzięczny, porównanie kursu A T T z wartością wskaźnika C Z. Gdyż pojawiały się sporadycznie wystrzały wskutek rozczarowujących danych, mimo że zysków, ale i rozczarowujących zysków w stosunku do ceny akcji. Zapewne na szczęście wartość księgowa, można powiedzieć, nie spadła, chociaż atrakcyjność wskaźnika C W K na pewno zależy, przynajmniej w ostatnim czasie, od tego, że spadł element cena. Spółka od kilku lat nie wypłaca dywidendy, ale też jeśli czwarty kwartał był stratny, albo nawet jeśli był zyskowny, no to nie zmieni on za bardzo sytuacji za cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
I raczej trudno spodziewać się wypłaty dywidendy. Generalnie, według przyjętej jeszcze obowiązującej strategii, bo nie wiadomo co zrobi nowy zarząd, no to Grupa Azoty przewiduje wypłaty dywidendy na poziomie minimum czterdzieści procent skonsolidowanego zysku netto, no ale to jest też pewne uproszczenie. Tak jak powiedziałem, trudno spodziewać się, że przez straty będzie dywidenda za ubiegły sezon. A co sądzisz o sytuacji fundamentalnej Grupy Azoty? Podyskutujmy w komentarzach. A czy według mnie Grupa Azoty to dobra inwestycja? I czy mam jakiś plan działania? No fundamentalnie spółka ma co poprawiać, skoro od półtorej roku w zasadzie mierzy się z niemałymi stratami. Cierpią nawet na tym kluby sportowe sponsorowane dotychczas przez grupę. Zapewne też brak dywidendy od ładnych paru lat wpłynął na gorszą kondycję kursu. I pytanie, czy fundamentalnie wszystko co złe jest ujęte w cenie. Duży wolumen sprzyjałby w długiej perspektywie zwyżce cen akcji. Pytanie, kiedy dokładnie ta wystartuje i z jakiego ostatecznie poziomu. Osobiście od wielu miesięcy obserwowałem zachowanie tego waloru pod kątem odkupienia akcji. Posiadałem je przez rok czasu, przed kilkoma laty. A na stan obecny osobiście pierwsze zakupy długoterminowe robiłem po około dwadzieścia dwa siedemdziesiąt dwa złote. W grudniu co tydzień zresztą aktualizuję plan do kupienia. No, chciałem dokupić taniej niż obecna cena, zwłaszcza że ona jest nawet ciut droższa od mojego zakupu, ale też ten trójkąt ogranicza na razie możliwości zadziałania w bardziej atrakcyjnej cenie. I przy ewentualnym wybiciu górą i przełożeniu się tego na dłuższe terminy, no raczej trudno będzie taniej kupić akcje. Z mojej perspektywy pod kątem obniżenia ceny zakupu przydałoby się raczej wybicie dołem. O aktualnej sytuacji w miarę na bieżąco raz w tygodniu informuję w tak zwanym raporcie o pozycjach. Nie zainwestowałem wszystkich środków w akcje tylko tego waloru, więc nawet sukces nie będzie gigantycznie wpływać na cały portfel. Ale z drugiej strony dywersyfikuję swoje ruchy, więc nawet wpadka w tym wypadku nie doprowadzi mnie do bankructwa. Czas pokaże, czy spółka wróci na prostą i czy inwestycja, nieważne czy w obecnym stanie, czy powiększona, zwróci się z grubą nawiązką. A jak będę sprzedawać akcje z tego czy innego powodu, to dam znać swoim abonentom. A jeśli chcesz dowiedzieć się, czym są akcje lub jakie są moje ogólne plany inwestycyjne, to właśnie wyświetlają Ci się aktualne propozycje wideo do wglądu. Dziękuję za uwagę, trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.